Bo te to życie znajdowali czasami, wiesz, bo w basemencie mają, nie?
A gdzie? Zobacz, jaki piesek. Cześć, Dominisia.
Ona wchodziła na górę po dziesięć schodków, otwierała lodówkę, stawała w środku i wiesz, i tak patrzyła, wiesz, co jeść, nie?
Cześć, laleczko. Idź, idź do pieska.
To jest kurwa lodówka, to jest pasek.
No.
Tak?
Ona wchodzi do lodówki, jak widzi.
Piesek, hał, hał.
I patrzyła, wiesz, co w lodówce i tak ją znajdowali czasami. Wiesz, moja mama ją znalazła w lodówce czasami.
Au, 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 au. Idź do taty.
O, bach! Bach!
Wstawaj, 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 nie mieszaj się.
Wstawaj, wstawaj!
Gdzie jest tata? Idź do taty.
Majusiu, wstawaj. A przytul Dominikę. Majusia, przytul Dominisie.
Daj buzi Dominice. Dominika, daj buzi Mai. Daj buzi.
Nie Miśkowi daj buzi, tylko Dominice daj buzi.
Komu jakiemu miśkowi, kurwa, jego ma!
<laughs> Przytul, Majusia, przytul Dominikę, przytul.
Daj buzi. Daj buzi. Dominika buzi daje. Daj buzi. Daj buzi.
Przytul.
O, o.
Nie.
Do obrony.
Poszła.
Ale zobacz, jak dała, wiesz.
Tak.
Jak się zerwali nogą, nogą zerwała.
Jak poszło, wiesz.
<laughs> Gdzie leci?
Mua. A teraz idź do taty.
Chodź, chodź, tam jest kuchnia.
Chodź tu, Majusiu, chodź.
Weź sobie chrupki tam w misce leżą. To Oliwia je, wy, wyjada Polskowi jedzenie.
<laughs>